Zapraszamy do odkrycia wyjątkowej oferty działki o powierzchni 1000 m2, położonej w malowniczej otulinie lasu, w miejscowości Ciasne na ulicy Uśmiech Lasu. To miejsce, gdzie natura spotyka się z komfortem życia blisko miasta. Działka znajduje się w wyjątkowo spokojnej okolicy, idealnej dla tych, którzy pragną uciec od zgiełku miasta, a jednocześnie chcą zachować bliskość do jego udogodnień. Zaledwie 10 minut od Białegostoku, oferuje doskonałą lokalizację dla osób ceniących szybki dostęp do miasta. Bez rezygnacji z ciszy i spokoju wiejskiej okolicy, powierzchnia 1000 m2, położenie, otulina lasu, ulica Uśmiech Lasu. Ciasne, media, działka posiada doprowadzony prąd, warunki zabudowy, zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, lokalizacja 10 minut od Białegostoku, w spokojnej i pięknej okolicy, istnieje możliwość wyboru działki o powierzchni od 950 do 1100 m2. Co daje elastyczność w wyborze idealnego miejsca dla Twojego przyszłego domu, location advantages, bliskość do natury. Działka znajduje się w otulinie lasu, co zapewnia ciszę i spokój, a także możliwość codziennych spacerów i relaksu na łonie przyrody, bliskość do miasta, zaledwie 10 minut od Białegostoku, co pozwala na szybki i wygodny dojazd do miasta, gdzie czekają na Ciebie wszystkie miejskie udogodnienia. Spokojna okolica, idealne miejsce dla osób szukających wytchnienia od miejskiego zgiełku, ale nie chcących rezygnować z komfortu bliskości miasta. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia działki i osobiście przekonania się o jej wyjątkowych walorach. Odwiedź nas i odkryj swoje wymarzone miejsce na ziemi.